Zwycięzcą frekwencyjnym jest konkurs plastyczny. Tutaj mamy ponad dwa tysiące prac. Dobrze, że mamy do wyboru, służą nam plastycy z Galerii Plastycznej Twórczości Dziecka, bo my sami bez naszej wiedzy nie poradzilibyśmy sobie, żeby wybrać najlepsze wśród naprawdę najlepszych prac. Dziękuję wszystkim rodzicom, uczestnikom, tym autorom prac, nauczycielom, bo to oni e, dzieci oczywiście do tego aktywizują.
Lubię mieć jakieś miejsca, lubię jakieś nagrody wygrywać.
Gęś w takiej tonacji, bym powiedział, sportowej. Fajnie się to zgrywa, bo przecież czekają nas za cztery miesiące Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce właśnie w Toruniu i między innymi też ten konkurs też służył, żeby propagować tę ideę.
Moja praca miała być hołdem dla zbliżających się halowych Mistrzostw Świata w lekkiej atletyce, które odbędą się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku w Toruniu.